Cześć kochane i kochani, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Przez ostatni czas udało mi się troszeczkę nazbierać ciekawych rzeczy. Będą to raczej kosmetyki i kilka takich dodatków oraz na samym końcu pokażę Wam jedną paczuszkę od strony Lightake. Jest to azjatycka strona internetowa, która już chyba ponad miesiąc temu odezwali się do mnie, czy nie chciałam po prostu przetestować wybranych przez nich produktów. No i kilka takich produktów kosmetycznych, które sama sobie zakupiłam. Także zaczynamy. Zacznę może od e, pierwszej rzeczy, którą kupiłam sobie w zasadzie wczoraj. Słuchajcie kochani, e, kupiłam sobie torebkę. E, byłam w Auchan z myślą taką, że e, chciałam kupić prezent, e, w sensie prezent, portfel mojemu mężowi. Kupiłam mu portfelik, a dla siebie strasznie wpadła mi w oko taka torebka. E, jest to czarna, czekajcie. E, jest to czarna taka listonoszka, taka mała torebeczka, którą możemy nosić zarówno na takim krótkim pasku, bądź też właśnie na takim pasku, widzicie, e, dosyć e, długim. Um, nie jest to taka wielka torebka, w sumie strasznie ona mi się spodobała z tego względu, że po pierwsze jest to taka torebeczka podręczna, nie jest to jakiś duży shopper, ale nie jest to też taka mała listonoszka, taka mała torebunia, którą ostatnimi czasy bardzo często noszę. E, czarna, tutaj jest taka z eko takiej skórki, a tutaj ma taki lekko połyskujący motyw, złote dodatki, jest bardzo pojemna, także nie jest jakoś tak strasznie wielka. Myślę, że na wyjazdy gdzieś jak będziemy wyjeżdżać, to ona się sprawdzi, bo takie małe listonoszki to są za małe, a takie duże shopper bag, no to na wakacje czy gdzieś tak troszeczkę ciążą. No i ta torebka kosztowała czterdzieści dziewięć złotych. Ona ma bardzo ładne tutaj złote, złote wszędzie wykończenia. Ogólnie mi się podoba, także myślę, że teraz będzie ze mną po prostu bardzo często przebywać. Kolejnym, kolejną rzeczą taką z akcesorii takich, jeżeli na samym początku jeszcze przeproszę Was, jeżeli bym jakoś troszeczkę niewyraźnie mówiła, z tego względu, że niedawno usuwałam właśnie ósemkę i w dalszym ciągu tutaj taki jest dyskomfort lekki. Portfelik. Zakupiłam sobie w Biedronce portfelik, on kosztował dziesięć złotych, to było na tym, w tych takich koszach wyprzedażowych. W sumie ostatnimi czasy bardzo często nosiłam tą saszetkę, ten portfelik Lenki, z tego względu, że właśnie noszę bardzo częściej takie mniejsze torebunie, w których ten wielki mój portfel się nie mieści. Tutaj zakupiłam sobie za dziesięć złotych taki właśnie portfelik z myślą o troszeczkę większej torebce. Natomiast tak jak mówię, jak będę nosić jakieś malutkie torebunie, to zawsze mam jakąś tam saszetkę, czy też luźno w kieszonkę wrzucone. Także taki portfelik bordowy, tutaj ma taki dosyć długi pasek na rękę, można sobie zarzucić jako nawet kopertówkę gdzieś na imprezę, ale ja raczej nie należę do tych osób, które by tak portfel nosiły. E, koszt dziesięć złotych, taki bordowy z ekoskórki, e, ze złotymi dżetami. On tutaj w środku ma jedynie taką przegródkę.
Um, szkoda, że nie ma miejsca na zdjęcie, no ale coś za coś. Także taki portfelik za dziesięć złotych w Biedronce. Były jeszcze czarne, zastanawiałam się w sumie nad czarnym, bo one były z takiej jakby e, wężowej skórki i tutaj miały złoty zamek. Też bardzo ładnie wyglądały, natomiast chciałam coś innego właśnie niż czarny. Tak, przechodzimy już raczej takich, do takich gadżetów i kosmetyków. E, tutaj w tym kartoniku, w tym kartoniku mam właśnie wszystko e, odłożone, z tego względu, że no po prostu czekam, aż zbiorę się i nagram haul. E, na samym początku maska Kallos algowa, kupiłam ją w Hebe e, z taką myślą właśnie, że chciałam ogólnie tą maskę keratynową, natomiast e, pomyślałam, że może wypróbuję coś innego. Koszt tej maski za ile tu jest? E, za jednego litra ona kosztowała chyba niecałe jedenaście złotych. Ogólnie zapach jest bardzo ładny, przypomina mi troszeczkę zapach jaśminem. Przepiękna, przecudowna, uwielbiam te maski z Kallosa. One mi się naprawdę bardzo świetnie sprawdzają, są naprawdę bardzo wydajne i niedrogie, więc jeżeli jeszcze tych masek nie znacie, to koniecznie wypróbujcie. I tak jak mówię, one są dostępne właśnie w Hebe. W Hebe kupiłam jeszcze, to jest spray. Spray dla Lenki, spray ułatwiający rozczesywanie włosów, z tego względu, że no Lenka ma bardzo często takie pokołtunione włoski po, po kąpieli. Jest to spray ułatwiający rozczesywanie roszpunka, dwieście mililitrów, on kosztował chyba piętnaście złotych. Bardzo przyjemny zapach, bardzo ładna, poręczna buteleczka. Lence ogólnie się bardzo spodobała, e, spodobał ten design cały i w sumie przyznam wam się szczerze, że non stop chodzi i mówi, żeby jej włoski popryskać, się jej tłumaczy, że to jest tylko po kąpieli, jak głowę umyjemy, ale ogólnie bardzo fajny produkt, bardzo ładnie pachnie i faktycznie ułatwia to, pomaga w rozczesywaniu włosków. W Hebe, co jeszcze zakupiłam w Hebe? W Hebe. W Hebe skusiłam się jeszcze na korektor, ponieważ ten mój korektor z Ingrid Ideal Skin już mi się kończy, więc wróciłam do korektora, który jakiś czas temu też używałam i który bardzo fajnie się sprawdzał. Eveline Cosmetics, korektor dwa w jednym kryjąco rozświetlający. Troszeczkę tak, ta kolorystyka tych korektorów jest taka pomieszana. To jest numerek zero cztery Light, niby jest najjaśniejszy, ale ogólnie ja bardzo polecam ten korektor, bo on daje naprawdę takie bardzo ładne, ładne rozświetlenie na naszej twarzy, e, więc koszt około chyba dziesięć do jedenastu złotych, więc też nie jest drogi, e, także też Wam polecam. E, dodatkowo jeszcze pokusiłam się, gdzie to jest? A to. E, szukając właśnie takiej mgiełki do rozczesywania włosów, pani mi również poleciła coś takiego. E, tutaj to są takie dwa spraye Timotei. Była promocja, taka okazja, że kupując dwa, za, za, kupując dwa te spraye zapłacisz dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, z czego jeden kosztuje tyle, więc oni pewnie to chcieli wyprzedawać.
Zdecydowałam się wy-, kupić sobie taki jakiś spray Timotei, mm, wygładzenie i odżywianie do włosów suchych lub suchych i lub zniszczonych. No i ten zostawiłam dla siebie, a drugi taki bardziej oliwkowy, nabłyszczający podarowałam właśnie mojej siostrze. Szkoda, żeby mi po prostu to zalegało. No i przechodzimy dalej. Przy kasie zdecydowałam się zakupić właśnie wodę, ponieważ przy zakupie powyżej, powyżej pięćdziesięciu złotych była oczywiście taka oferta na do widzenia wodę, wodę toaletową Nike Woman. Kupowało się chyba za dziesięć złotych, dziesięć, chyba dziesięć złotych, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć nawet. Bardzo fajny zapach, bardzo mi się podoba i w tym momencie mam trzy nowe zapachy. Jest taka bardzo delikatna, bardzo taka świeża, czysta. Uwielbiam ten zapach, bardzo mi się on spodobał. Zresztą mojemu mężowi również on się podoba. Więc teraz mam trzy nowe zapachy, dwa kolejne Wam za chwileczkę pokażę. Także to by były moje zakupy z Hebe. No i teraz przechodzimy, ogólnie jeszcze niedawno byłam właśnie w jakiejś drogerii chyba e, i chciałam wykupić, spróbować jakiś nowy balsam brązujący. Pokusiłam się na balsam z kolastyny Luxury Bronze, balsam brązujący do ciała, do ciemnej karnacji. Podobno ma nie powodować wysuszenia skóry, nie robić plam i tak dalej. Jeszcze go nie używałam, natomiast tak jak mówię, jak będę go używać, to na pewno o nim będzie słów kilka, z tego względu, że jak wiecie, że na moim kanale dosyć dużo pojawia, pojawia się recenzji samoopalaczy i balsamów brązujących, także tego produktu jestem ciekawa. Żywię do niego duże nadzieje, z tego względu, że samoopalacz z kolastyny, ten taki w sprayu, jest genialny. No i co, kochani, teraz przechodzimy do kolejnego zapachu. E, tutaj mam zapach Naomi Campbell. Jak wiecie, ja już Wam kiedyś o tym wspominałam na stronie wizaż kropka p l. Bardzo często organizowane są przeróżne konkursy i testy, wypełnienia, wypełnia się ankiety i później jest możliwość przetestowania jakiegoś produktu. Ja już wygrałam kilka razy i tym razem również mi się udało mm, z, z, zgłosić właśnie do przetestowania nowego zapachu Naomi Campbell, Bohemian Garden. Nowy zapach wypuszczony właśnie przez Naomi Campbell. Także cieszę się, bo akurat wtedy jak e, zgłaszałam się do przetestowania właśnie tego zapachu, no to szukałam nowych, nowych zapachów. E, bardzo ładna taka smukła, bardzo ładna buteleczka, prosta. Jego tutaj jest ile mililitrów? Mm, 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 trzydzieści mililitrów, więc taka malutka, poręczna, bardzo słodka, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest taka słodycz, po-, prze-, gdzie przemyca się zapach również owoców. Bardzo świeża, bardzo kobieca i śmiem twierdzić, że to będzie zapach raczej taki na wieczór, ponieważ tak jak mówię, jest troszeczkę mocniejszy, intensywniejszy, bardziej słodki.
Ale naprawdę bardzo przyjemny. Także nowy zapach do testowania kolejny. No i teraz słuchajcie, przechodzimy już jeszcze ostatnie. Kupiłam nowy, nowy lakier Semilac Hardy Clear, taki twardy do utwardzania właśnie lakierów. To kupiłam na Allegro. Paznokci, do utwardzania paznokci. I kupiłam sobie również taką małą frezarkę do paznokci. Bardzo porządnie wykonana, ona kosztuje trzydzieści złotych, a to jest naprawdę bardzo duża wygoda, jeżeli robicie paznokcie hybrydowe, żelowe, akrylowe, tak nawet dla samej siebie. No i tak jak możecie zobaczyć, to jest taka mała frezarka, bardzo dobra, bardzo dobrej jakości, porządnie wykonana. Dodatkowo dostajemy tutaj frezę, ona kosztowała trzydzieści chyba pięć złotych. Słuchajcie, to są naprawdę bardzo małe grosze. No i ja linka Wam zostawię na dół, jakbyście po prostu były zainteresowane. Naprawdę bardzo duża wygoda, jeżeli chodzi o ściąganie sztucznych paznokci. Ja sama nawet jak mam akryl, słuchajcie, nie, nie ściągam ich acetonem, tylko zawsze je spiłowywałam, więc tym razem e, tym od tego momentu będzie mi to dużo szybciej szło właśnie z tą frezarką. I kochani, przechodzimy już praktycznie do końca. Tutaj mam, aha, i dodatkowo gratis do tego lakierku Semilac i do tej frezarki dostałam formy właśnie, jeżeli chodzi o to, żeby przedłużać właśnie pazurki. Więc okej. I e, czwartego czerwca miałam urodziny, w sobotę, w piątek zadzwoniła do mnie pani Yves Rocher. Oczywiście złożyła mi serdeczne urodzie, uro, uro, pu, pu, serdeczne życzenia urodzinowe i w związku z tym, że mam urodziny, to mają dla mnie bardzo korzystną ofertę. Na samym początku chciałam jej podziękować, ale w sumie em, jak tak zaczęła wymieniać, wymieniać, to myślę sobie, a no to sobie, a no to się skuszę, sprawię sobie prezent urodzinowy i za koszt osiemdziesięciu pięciu złotych, osiemdziesięciu trzech złotych e, mam nawet dosyć spory zestaw kosmetyków. Mm, w tym zestawie mm, były trzy żele, trzy żele, szminka, podkład i za jeden grosz dostawałam zapach. E, I zacznę może od tych żeli. Jak myślę, myślę, że marka Yves Rocher nie jest Wam obca. Ja kiedyś miałam styczność właśnie z tymi żelami, z szamponem, z jakimś tonikiem do demakijażu. Miałam również próbki podkładów i ogólnie jestem z tej firmy zadowolona. Te żele bardzo lubię. Swego czasu bardzo często je kupowałam. Naprawdę mają przepiękny zapach, bardzo delikatny, naturalny, organiczny. Także tutaj wybrałam sobie zapach miód i miodowy, miód i musli. Drugim zapachem jest orzechy makadamia z Gwatemali. Coś takiego. I trzeci to jest kwiat lotosu z Laosu. Taki bardzo ładny kwiatowy zapach. Dodatkowo do tego dobrałam sobie, bo pani mi zaproponowała szampon. Nie chciałam szamponu, zapytałam się, czy mogę sobie wybrać szminkę i wybrałam sobie szminkę. W sumie nie wiem, jaki kolor jest, bo Chciałam raczej coś takiego ciemnego, pani mi tam coś e, poleciła, no to ja mówię dobra. <laughs> Już otworę, otwieramy tą szmineczkę i zobaczymy nawet, jaki to jest kolor, bo w sumie nawet, słuchajcie, nie wiem. Jakaś wiśnia podobno to ma być. Nie miałam ogólnie jeszcze kolorówki żadnej z Yves Rocher, więc jestem bardzo ciekawa. E, sama, mm, samo opakowanie wygląda nawet ok, ale zalatuje troszeczkę tandetą, bo jest taki, taki plastik przeźroczysty, a jak wiecie, kosmetyki Yves Rocher są drogie. I to jest szmineczka, mm, nie wiem jaki tu jest numerek, bo to jakieś takie, numerek pięćdziesiąt dwa. O, piękna, jest przepiękna. Pachnie ładnie, tak delikatnie, kremowo. No, na pewno to nie będzie szminka o mocnej pigmentacji, z tego względu, że widzę, że ona tu jest taka lekko przeźroczysta i myślę, że ona będzie po prostu dawała taki delikatny, subtelny jakiś połysk na ustach, co niekoniecznie może mi się podobać. Zobaczcie, jak to brzydko wygląda. Się tak brzydko rozmasuje, ale zobaczymy. E, myślę, że będzie, o, wiem, e, jak mamy pomadkę matową i chcielibyśmy uzyskać właśnie taki ładny efekt e, połyskujący, to ta pomadka świetnie się do tego sprawdzi, bo ona jest taki, taka półtransparentna, przeźroczysta, co niekoniecznie samą na ustach będzie ładnie wyglądać, ale zobaczymy. Wybrałam sobie podkład, bo mo- mogłam właśnie wybrać jakiś jeden podkład i w sumie tą próbkę tego podkładu kiedyś miałam dwa razy i ona mi się bardzo fajnie sprawdzała. Zero niedoskonałości, numerek zero trzydzieści, nie, trzysta beż. I test na żywo tego podkładu będzie na moim kanale. Ja go w sumie dzisiaj chciałam nałożyć na twarz, ale myślę sobie, że e, zrobię po prostu test na żywo mm, osobno. Jeżeli znacie ten podkład, to piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. Mi się on sprawdzał. No i zapach ten właśnie za jeden grosz, który mi pani z okazji urodzin dorzuciła. E, jest to chyba kultowy taki produkt, kultowy zapach właśnie marki Yves Rocher, Evidence. E, I on pachnie przepięknie, bardzo mi się spodobał. Taka przepiękna buteleczka, prosta, szklana, takie, e, taka pudrowo-różowa. Zapach też również dosyć słodki, ale ja już się nim psikałam tak na nadgarstek i zauważyłam, że on w ciągu dnia bardzo ładnie się tak utlenia i jest taki bardzo delikatny, subtelny, dlatego teraz się również nim popsikam. Zapach tej wody, on kosztuje dosyć drogo, bo te kosmetyki, te perfumy są ogólnie dosyć drogie. I tutaj mam pięćdziesiąt mililitrów za jeden grosz, więc w tym momencie mam trzy nowe zapachy, z czego się bardzo cieszę. Cieszę. I, I to by było na tyle z kosmetyków, jeżeli chodzi o takie moje zakupy. Tutaj mam oczywiście jakieś, wiecie, gazetki Yves Rocher i tak dalej. No i ostatnią rzeczą, którą Wam po-, chciałam pokazać, to jest ta właśnie współpraca. Współpraca to jest chyba za dużo powiedziane, ponieważ pani się gdzieś tam do mnie odezwała. Chciała mi po prostu wysłać jakieś rzeczy, żebym po prostu, wiecie, podlinkowała i sklep i tak dalej. I wybrałam sobie, e, bo oni mi tam wysłali trzy linki, co chcą mi wysłać i ja mogłam sobie jeszcze coś po prostu dobrać. E, no i przyszła do mnie paczka. Ogólnie no troszeczkę na nią czekałam.
To, co mi oni chcieli sami zaproponować, to no, po pierwsze, zacznę od tego, że to jest strona Take Light, azjatycka strona internetowa. Pani mi absolutnie nic nie mówiła, żebym robiła jakąś recenzję. Chciała po prostu, żebym to przetestowała, sobie podlinkowała, jak będę chciała i tyle. Nic w zamian nie chcą. No i wysłali mi tutaj paletkę cieni. Paletka cieni w takim tradycyjnym opakowaniu. Przepiękne kolorki. Widzę, że kolory są naprawdę bardzo ładne i z tego, co swatchowałam je na palcach, są dobrze napigmentowane. Plus za to, że one nie śmierdzą nigdzie taką chińszczyzną, takim plastykiem i jest ogromne, ogromne lustro. I na pewno e, zrobię, będę testować właśnie te cienie, bo z tego, co widzę, mamy tutaj matowe e, i satynowe i naprawdę pigmentacja tych cieni jest świetna, więc na pewno na moim kanale pojawi się jakiś taki mały tutorial, ale tak jak mówię, oni nie chcieli żadnej recenzji, żadnego zachwalania, po prostu napisali, czy nie chciałam sobie wypróbować, więc to. Drugą rzeczą, jaką dostałam, jaką mi zaproponowali, to są takie małe pędzelki Hello Kitty. W sumie jak zobaczyłam te pędzelki, to sobie myślę, nie no, dla mnie takie pędzle to nie za bardzo. Ale postanowiłam, że podaruję je Lence, jak troszeczkę podrośnie. E, taki ładny zestaw właśnie pędzelków Hello Kitty. Także myślę, że jeżeli e, macie córki, kuzynki, siostry i tak dalej, które gdzieś tam zaczynają swoją przygodę z makijażem, to jest bardzo fajny sposób na sprezentowanie właśnie jakiejś młodej panience takiego upominku. Tutaj mamy właśnie takie bardzo ładne pędzelki. W sumie myślałam, żeby sobie je zostawić tak nawet na jakieś, na jakąś podróż, natomiast podaruję po prostu Lence. No i kolejną rzeczą, jaką oni mi wysłali, słuchajcie, jest to peruka. Sobie pomyślałam, no dobra, w peruce ja na pewno chodzić nie będę, natomiast myślę, że do jakichś takich mm, tutoriali makijażowych myślę, że może się przydać. I przyznam Wam się szczerze, że jakość włosów tej peruki jest naprawdę genialna. Peruka prezentuje się tak. Myślę, że to jest taki dosyć kolor właśnie zbliżony do moich włosów. Ja jej teraz nie będę zakładać, natomiast na pewno pojawi się na moim kanale jakiś tam filmik, gdzie Wam pokażę, jak ta peruka wygląda. Grzywka. Jest to grzywka. Ja oczywiście też linka Wam na dole zostawię, jakbyście chciały zobaczyć, jak ona wygląda. Przepiękne, długie włosy, lekko takie kręcone. Tą perukę można stylizować, czyli prostować, kręcić i tak dalej. Natomiast jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Ja miałam swego czasu takie doczepy, pierwsze doczepy, które miałam, one były syntetyczne, były naprawdę beznadziejne. A tutaj jakość właśnie tych włosów jest po prostu oszałamiająca, przyznam Wam się szczerze, bo nie wygląda na sztuczne. No i widzicie, taka peruka, długie, długie, długie włosy, grzywka, także ja sama ją Spróbuję założyć i zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. No ale jak mówię, to raczej takie nie na co dzień do chodzenia, tylko tak wiecie, do jakiejś stylizacji, do jakiejś sesji zdjęciowej, czy też właśnie do tutoriali makijażowych może się przydać. No i ostatnią rzeczą, jaką ja sobie wybrałam, bo w sumie nie wiedziałam, co sobie z tej strony wybrać i pomyślałam, że wybrałam sobie zestaw takich torebeczek, co na stronie wyglądały dużo lepiej niż obecnie, co mi tutaj przyszło w, w rzeczywistości. Ponieważ za koszt czterdziestu dwóch dolarów mamy jeden, dwa, trzy, cztery takie e, czteroelementowy taki mały zestaw. I już Wam pokażę, jak to tutaj wygląda. E, to jest największa torebka, to jest taki kuferek. Przyznam Wam się szczerze, że na stronie wyglądało o wiele lepiej, natomiast e, tutaj oczywiście mamy jeszcze, do, można sobie doczepić duży, drugi pasek, ale widać, że ten materiał to nie jest tak, to, co by mnie powalało. Dodatkowo tutaj jest dołączony taki misiu, ale ja myślę, że tego misia po prostu doczepię sobie gdzieś do kluczy, bądź też Lence podaruję. No i tak, tutaj mamy długi pasek właśnie do przyczepienia tego kuferka. E, dodatkowo mamy tutaj taką niby listonoszkę i ona miała tutaj e, taki dosyć ciężki, naprawdę ciężki e, łańcuch. To było tutaj przyczepione. O, taka mała listonoszka przez ramię zakładana. Natomiast ja myślę, że to mi lepiej posłuży po prostu jaka najzwyklejsza w świecie kosmetyczka. No ale tak jak mówię, jakość tego, tego tutaj, tej skórki to nie zadawala. Natomiast ja o tym zrobię osobny po prostu filmik. Kolejną rzeczą jest taka saszetka, taka torebeczka, o tak widzicie, przyczepiana do dłoni. To jeszcze może ujdzie na jakąś imprezę, na jakieś wesele i tak dalej. Natomiast no, w sumie nie wiem, myślałam, że może będzie to lepszej jakości. Taka po prostu zwykła kosmetyczka. No i ostatnim elementem do tego zestawu jest taki, taki jakby etui na dokumenty. Także um, nie wiem, co z tym zrobię, nie wiem, czy to będę nosić. W każdym razie no wybrałam, miałam możliwość wypróbowania za darmo. No i, no i tak to właśnie wygląda. W sumie na lato, tak na lato, yy, jakbym tutaj założyła ten duży pasek, to jeszcze okej, bo tak nosić to same to nie bardzo. No i kochani, tak by wyglądał mój haul zakupowy. Ehm, wszystko, co przez ostatni czas kupiłam. Także co? Żegnam się z Wami. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o moich zakupach, co sądzicie o tych e, rzeczach z tej strony azjatyckiej. No i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Buziaki. Pa, pa.